Dzień dobry Państwu w niedzielę. Właśnie wracam z odpustu. Pierwszego w tym roku na Kalwarii Wejherowskiej. Takie migawki tam właśnie wstawiłem. Ja mam na imię Wiesław. No i tak zaszłem. I jeżeli można, parę słów uwagi jeszcze. Już widziałem na takich słupach ogłoszeniowych. Plakaciki wiszą. To znaczy już niedługo, za momencik, w niedzielę już będzie to trwało. Spotykamy się, proszę Państwa, w Parku Majakowskiego, a dokładnie dziewiątego czerwca. Nie po to, żeby usiąść na kawę, nie po to, żeby tam, prawda, zjeść lody, watę cukrową, ale po to, żeby biegać. Ale nasz wysiłek, proszę Państwa, nie będzie na marne. W tym roku, w dziewiątej, dziewiątej edycji Biegu Superbohaterów, wszyscy, którzy tam przyjdą, a zapisy jeszcze trwają, tylko zaznaczę, że ilość miejsc jest ograniczona. Naszym bieganiem w tym roku, w dziewiątej edycji, pomagamy na rehabilitację dla chorego dziedziusia, chłopczyka o imieniu Czarek. Potrzebuje naszej pomocy, jego rodzice potrzebują naszej pomocy, więc co mamy, co mamy poradzić, prawda? Pomaganie to nic nie kosztuje. Także nie do lasu, nie nad rzeczkę, nie na plażę, tylko do parku dziewiątego czerwca i bawimy się. W, zesz- w zeszłym roku również byłem i przedtem tak samo. Jest to wspaniałe przeżycie, wspaniała sprawa, takie pomaganie. I wszyscy, co tam się zbierają, biegają, to jest taka wspólna cała rodzina. Tak, wspólna cała rodzina. Wszyscy są zjednoczeni pomaganiem, a czym? Bieganiem. Tak, bieganiem. Także im więcej nas będzie, prawda, im nas, is, iż, o, przepraszam bardzo, nasz więcej będzie biegać, tym więcej pieniążków zbierzemy w tym roku na rehabilitację dla tego chłopczyka Czarka. Także mówię, jeszcze raz to chciałem, prawda, przypomnieć, abyśmy wszyscy się, prawda, zjednoczyli. Również są takie akcje i w, i w, w telewizji, w T V N też ludzie zbierają. Ludzie mają naprawdę bardzo gorące serca w pomaganiu. I mam nadzieję, że w tym roku również dziewiątego czerwca w Parku Majakowskiego nas nie zabraknie. Zawsze tam jest mnóstwo atrakcji, jeżeli powiem, jest pomoc medyczna, prawda, są strażacy, są ratownicy, ktoś się tam coś, komuś, prawda, słabo zrobi, zawsze pierwsza pomoc zostanie udzielona. Bo z tego co pamiętam, w zeszłym roku było bardzo ciepło, pogoda dopisała, ale już dzwoniłem tam do Mai Popielarskiej z, T V, z Polsatu i zamówiłem na dziewiątego czerwca wspaniałą, cudną, słoneczną pogodę. Więc kole-, wszyscy moi kochani, do boju, do dzieła, biegamy, pomagamy. dziewiąty czerwiec, Park Majakowskiego, hasło Czarek. Dziękuję ze swej strony, Wiesław.